Dobry wieczór Państwu.
Witamy serdecznie na dzisiejszym balu szanowną dyrekcję, grono pedagogiczne, zaproszonych gości, rodziców oraz Was, koleżanki i koledzy.
Studniówka. Taki dzień zdarza się raz, tylko raz i więcej nie. Napisała kiedyś Jadwiga Urbanowicz.
Studniówka to chwila czarowna głębią nocy, szaleństwem fioletu, srebra, bladym świtem. Chciałoby się dodać, niech zawsze trwa.
Dziś nadszedł właśnie ten dzień, już tylko 100 dni do matury. Przez ostatnie lata nie szczędziliśmy naszych wysiłków, zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Nim jednak zacznie się ona na dobre, prosimy pana dyrektora Mariusza Dąbrowskiego o zabranie głosu i zapalenie kaganka oświaty, którego światło opromieni naszą przyszłość, byśmy po omacku nie kluczyli do matury.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, rodzice, nauczyciele, goście, przede wszystkim Wy, drodzy uczniowie oraz Wasze partnerki i partnerzy. Na początku chciałbym serdecznie powitać zaproszonych gości na nasz studniówkowy bal. Witam serdecznie starostę zambrowskiego, panią Edytę Groszfeld-Malchelską. Witam wicestarostę powiatu zambrowskiego, pana Roberta Rosiaka. Oraz serdecznie witam przewodniczącego Rady Powiatu, pana Jacka Murawskiego. Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt dzisiaj być dzisiaj z Wami na tym niezwykłym balu studniówkowym. Pozwolą Państwo, że zanim zaczniemy uroczystego poloneza, zabiorę głos w imieniu własnym oraz całego grona pedagogicznego. Drodzy maturzyści, moje serce, serca Waszych wychowawców, rodziców rozpiera duma, kiedy na Was patrzymy dzisiaj. Dzisiejszy bal jest ukoronowaniem kilku lat ciężkiej pracy, wysiłku i zaangażowania, jakie włożyliście w swoją edukację, a także czas, aby podziękować nauczycielom za ich wsparcie i motywację oraz rodzicom za cierpliwość i wiarę w Wasze możliwości. Ze swojej strony oraz w imieniu pani dyrektor Ewy Faszczy oraz całej Rady Pedagogicznej dziękuję Wam i Waszym rodzicom za zaproszenie na bal studniówkowy. Pragnę Wam życzyć, abyście w najbliższych miesiącach znaleźli w sobie determinację, która pozwoli Wam osiągnąć Wszystkie zamierzone cele. Niech matura stanie się dla Was przepustką do realizacji marzeń i początków wspaniałej przyszłości. Wierzę, że każdy z Was odnajdzie swoją drogę, wykorzystując talenty, które rozwijaliście przez te lata. Dziś, jak tradycja każe, zapominając o nauce, o egzaminach, odtańczymy dostojny taniec poloneza, aby zaakcentować, że jesteście dla nas ważni i zależy nam na Was. Bawcie się i cieszcie młodością, korzystajcie z każdej chwili, bo taki wieczór już się nie powtórzy. Niech ta noc będzie niezapomniana, pełna radości i wzruszeń. Niech szaleństwo tej jedynej w swoim rodzaju zabawy będzie cudownym wspomnieniem. Patrząc na zaangażowanie organizatorów dzisiejszego balu i Was wszystkich, jestem przekonany, że ten bal będzie wyjątkowy. Dziękuję bardzo i życzę szampańskiej zabawy. I o zabranie głosu poproszę starostę zambrowskiego, panią Edytę Marchelską-Groszek.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło, że mogę być dzisiaj tutaj z Wami. Szczególnie dlatego, że pracowałam kiedyś w tej szkole i bywałam na studniówkach jako nauczyciel. Dzisiaj mam ten zaszczyt, ogromny zaszczyt, ogromną przyjemność być tutaj jako starosta zambrowski. Moi drodzy, patrzę na Was i widzę pięknych, młodych, wspaniałych ludzi. To cudowny widok, który cieszy moje oczy, moją duszę, moje serce. Jesteście piękni, jesteście młodzi. I podzielę się z Wami taką refleksją życiową. Wszystko, co piękne, wymaga pracy, wymaga poświęcenia. To, że dzisiaj stoicie tutaj z nami na balu studniówkowym, wymagało wiele pracy waszych rodziców, wiele poświęceń przez wiele lat. To, że dzisiaj czekacie na egzamin maturalny, wymagało wiele pracy waszych nauczycieli. Poświęcili z pewnością wiele godzin, dni, miesięcy po to, aby dać wam to, co najważniejsze. Edukację, która będzie filarem waszej przyszłości.
I tej świetlanej przyszłości Wam życzę, aby tak jak dzisiaj wyglądacie wspaniale, jesteście uśmiechnięci, pełni nadziei na wspaniałą przyszłość, to tego właśnie Wam życzę. Żeby to Wasze życie było tak piękne, jak ten dzisiejszy wieczór. Żebyście przeszli przez życie tanecznym krokiem, uśmiechnięci, zadowoleni, aby spełniły się wszystkie Wasze plany, aby Wasze życie było spełnione, żebyście byli spełnionymi ludźmi, którzy znaleźli swój cel w życiu. Na egzaminie życzę samych sukcesów. W życiu osobistym wszelkiej pomyślności. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. I tak jak pan dyrektor powiedział, ta noc już się nigdy nie powtórzy. Nie ma dwóch tych samych nocy, nie ma dwóch tych samych wieczorów, dwóch takich samych dni. Cieszcie się, tańczcie, radujcie się swoją własną obecnością, bo w tym gronie z pewnością nie spotkacie się już. Będziecie pielęgnować przyjaźnie, ale w takim gronie nie spotkacie się już nigdy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szampańskiej zabawy, wszelkiej, wszelkiej pomyślności, tak jak już mówiłam, wszystkiego dobrego i tego uśmiechu na ustach przez wiele, wiele lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przekażę mikrofon młodzieży.
Czas mija nieubłagalnie. Dokładnie pamiętamy, gdy przed 4 lub 5 laty, trochę przestraszeni, rozpoczęliśmy naukę w szkole. Dziś stajemy przed Wami jako maturzyści, poważni, ułożeni i pełni zapału. Przed nami ostatnia prosta. Etap, który dziś rozpoczynamy, to decydujące starcie z naszymi słabościami. Walczymy o naszą przyszłość. Zapewne na myśl o wspólnie spędzonym czasie w szkolnej ławie każdemu z nas kręci się wokół łza wzruszenia. Jest to jednak moment magiczny, w którym uśmiech nie powinien zniknąć z naszych twarzy. To jeszcze nie pora na pożegnanie, ale już dziś pragniemy podziękować za wszelkie dobra, które doświadczyliśmy podczas naszego pobytu w murach siwej.
W tym szczególnym dniu dziękujemy szanownej dyrekcji za opiekę i stworzenie nam warunków do zdobywania wiedzy, za codzienny uśmiech, troskę oraz krzepiące słowo w chwilach, w których my zaczynaliśmy wątpić. Jednocześnie przepraszamy za to, że nie zawsze było tak, jak być powinno.
Trudno wyrazić słowami wdzięczności osobom, które podczas naszej edukacji w sposób szczególny były obecne w naszym życiu, za troskę, cierpliwość, wyrozumiałość, pomocną dłoń oraz wsparcie w trudnych chwilach. Dziękujemy naszym wychowawcom.
Jedyną trwałą, stałą wartością jest to, co sobie wywalczymy, zdobędziemy ciężkim trudem. Tego uczyli nas nasi nauczyciele. Przygotowują nas oni nie tylko do egzaminu maturalnego, ale również do dojrzałego życia. Dziękujemy za ogrom wiedzy, którą przekazują nam Państwo. Dołożymy starań, by Wasze wysiłki nie poszły na marne.
Gorące podziękowania należą się naszym rodzicom, którzy nie tylko dzisiaj, nie tylko przez lata nauki w szkole, ale przez całe życie byli przy nas. Wspierają nas swoją radą, pomagają, dodają otuchy, są wyrozumiali, cierpliwi i zachęcają nas do pokonywania przeszkód. Kochani rodzice, żadne słowa nie wyrażą tego, co czujemy. Niech te skromne kwiaty i krótkie dziękuję będą symbolem naszej wdzięczności.
W szkole zawsze uczono nas szanować tradycje i obyczaje. By więc stało się im zadość, nasz bal pragniemy rozpocząć dostojnym, staropolskim tańcem, polonezem.